Hejka, kochani, dzisiaj 24 godziny na różowo, ale popatrzcie, te lampy będą nam potrzebne, tylko taką ja postawię. I one stoją na wodzie, tylko czekajcie, to postawimy tak i stoi. I musimy najpierw pójść się przebrać. I musimy pójść do aquaparku, bo zostawiłam tam plecak. Nie pytajcie jak. Chciałam wam nagrać 24 godziny na fioletowo, ale mi nie wyszło. Więc patrzymy, co tu jest różowego. W Toca Life World. To jest Mainet. To taką sukienkę mam, taką też, taką też. Taka nie jest różowa. Nie, to za... Taka nie. Taką też mam. Wygląda na to, że ja tu wszystko mam. To też nie mam tego może? No, tego nie mam, więc to możemy wziąć. I jakąś opaskę. Ale to nie jest różowe. Zapomniałam o tym challenge. Że to nie jest różowe i my wybierzemy sobie różowego. To, tego nie mam, ale to jest zaś u nas teraz w Toca Boca jest mega gorąco, więc może coś takiego, co jest krótkim letnie coś. Takie też nie. Sukienki nie. Takie też mam. Potrzeba. Chyba, że coś takiego. No, czy coś takiego? Yeah, to jest ładne, ale to wybieram, bo to jest różowe. I fryzura. Bo mnie denerwuje. Nieładne. Tej nie. Takie kucki i kucki nie. Ale może nie wiem jeszcze co. Wybieram na moje włosy, wybieram chyba to. Nie, to brzydko tak wygląda, więc wybieram. 2 minuty na tym siedzę. To. Nie można zmienić pasemka, bo nie, wybieram jednak sobie. Dobra, będzie kucyk, ale inny. Ten? Ten? No ten. Weźmiemy i tutaj o, opaska jakaś, spinki, co ja tu mogę wziąć? To mam. To niepotrzebne mi. Coś, o, to różowe. Proszę bardzo, Hania jak składka z marzeń. I teraz lecimy do tego aquaparku. Tylko się tam pojawimy. Pychane jest. Halo. O, już działa. Jesteśmy, ale trochę głupio wyglądam w tej sukience. Dobra. Ręce, ręce. <laughs> Ręce w której ręce. No ale w sumie gorąco mi tutaj. A tu mogę jeszcze coś mieć. No, mówiłam, że mam. Może w to? Nie no, w tym głupio wyglądam w ogóle. Dobra. Z tym kucykiem tam w ubranku głupio wyglądam. O, no. Dobra, bo to się psuje. Wyrzucam te lampy. <laughs> Jak się poskoczę. Stop, ona nie... A w sumie. Poskoczę sobie na trampolinie. A, właśnie. Czekajcie, idę. Mój pokój jest niby fioletowy, ale będzie różowy. Tylko musimy dużo rzeczy zmienić. Podłoga zostaje. Przecież jest różowa, no. Bo ja właśnie zapominam. Takie coś. No weźcie nie. Dobra, wiem. Coś takiego, albo nie takie coś, nie takie coś. Nie. Wiecie co, bo ja chyba nie wiem. Może coś takiego. No w sumie chyba zostanę przy takiej tapecie. Łóżko zostaje, to nie zostaje. Obraz inny. O, tu jest takie serduszko różowe, ale coś jeszcze chcę różowego. Tu jest różowa płyta. Pyk. I to, oj, to nie jest różowe, ale to jest fajne. Takie dla dziewczyny. <laughs> Idealne. O, tu jest jeszcze takie różowe naklejki na ścianę, o takie o. Piękne. Dobrze, już mam to zrobione, to teraz lecę na pokój. Teraz lecimy już do tego aquaparku. Zobaczymy się. Okej, jestem już w aquaparku. Pamiętam, że tu zostawiłem plecak. I tu... Jest mikrofon był. No to mi się nie chce iść do domku, to weźmę go Maja. Potrzymaj. Później zabiorę. A w sumie nie. Maja nie. Weźmie go, nie wiem, ktoś. Moja siostra Oliwia. Dobra, nie wiem. To jest, idę. Okay. I co będziemy robić w tym odcinku? Idziemy do malarskiego poziomu. I zobacz, namalujemy tam różowy świat. Co ja gadam? Jaki różowy świat? Oj, co się stało? Nie różowy świat, bo róż świat już mam, ale taki o coś. Napiszemy coś na tym.
Się tak od razu zrobi. Okej, i my zrobimy to dalej. Okej. Sorki za dźwięk. Ten. Wiem, że on jest niefajny. Nie pytajcie mnie w komentarzach, czemu nie ma pomarańczowego lub innych fioletowego. Nie ma takich kolorów tutaj akurat. I będzie zamiast fioletowego różowy. O, i tęczę i ja już sobie napiszę swój napis, który bym chciała mieć. I sobie to zabierzemy do domku, ale to już pędzlem. I ten. Oj. I to sobie zabierzemy, oj, do domu, to jest brzydkie. Znaczy ja nie chcę w czarnej tej. O. Dobra, i później sobie to zabierzemy. Nie, w różowej to jest zbyt tej. Dobra, już nie będzie w tej czarnej. Fajnie wygląda w czarnej. A więc wrócimy to później. Dziękuję. Idziemy na trzecie piętro. Nie wiem, co jest na trzecim jeszcze. Coś tam się znajdzie. Ale przypominam też, że ja muszę też jeść. Gdzie jest moja muzyka? O, zapomniałam o tym. I tu też będziemy malować coś na różowo. Będziemy malować coś na różowo mural. Tu są muzyki. Czemu nie ma muzyki? Leci tu. Jest tu jakaś muzyka, dziewczynko? Ja siedzę, odpoczywam i słucham deszczu. Ja siedzę tutaj, leżę znaczy na łóżku. Odpoczywam i słucham deszczu. O, czekoladka, dziękuję. Brzydzę. A więc tak, najpierw namaluję tło różowe. Sorki, tu się już nie da grać, czym malujesz, tylko sprayem. Stop, ja tu się nie przygotowałam, a to nie jest różowe, no to nie. Różowy spray jest taki ładny. Wiedziałam. Taki fioletowy. Teraz oj. I też znów serduszko. Oj. Zamaluję to na różowym sprayem.
Rysuję serduszko, a koloruję już tym. Idealnie. Teraz tutaj o. Jest piękne, ale tak jak zgadliście, brakuje mi czegoś wokół tego serca. Tak, niebieski detal. Nie, o, niebieski detal. Fajnie to wygląda z tym różowym, no tak. I fajnie to teraz wygląda ten mój mural. Tylko się nie da no. Przepraszam, że nie jestem w różowym stroju, ale już mam różowy. Podarłam ich na strzępy. I na zero idzie. Nie, tam są deskorolki, ale nie wiem, czy jakąś deskorolkę dla siebie znajdę. Tak. Dobra, żartuję. Potem pójdę na lody. Tutaj od razu Marta poniosę. No, kurczę, nie ma żadnej różowej. No to trzeba popatrzeć. Dobra, to weźmiemy zwykłą czarną. Jak już nie ma różowej. No to... Coś się gra. Sorki za zatrzymanie, tata mi wlazł do pokoju. A więc tak. Czy może pan ma coś różowego do jedzenia? Nie mam. O, a tu jest troszkę różowego. O, no to to poproszę, dziękuję. Możecie nie widzieć, ale tu jest faktycznie troszeczkę tak widać różowy. Okej, zjadłam i tu trochę mi... Kamera w ogóle nie działa.
Ciemno się już zrobiło w ogóle, bo godzina minęła. Bo ja znowu robię to 16, a jest już 19, to idę do domu. Tak, <laughs> półtorej godziny minęło. Idę do domu i tam zjem coś różowego. No to nie wiem co. Właśnie mam malutki problemik. Oj. <laughs> Co mam zjeść? Talerz już tu na mnie czeka. O! A, kubeczek mam przecież. Różowe mleczko. Ale jedzonka? Nie ma różowego. Nie ma. Nie ma, nie ma, nie ma. Ale będzie. Znajdę coś tu różowe. Torcik, ale dwa trzeba złączyć, żebyście mieli kawałeczki. Mamy też różową lemoniadę jakąś, ale nie będziemy robić. I różową czekoladę. Świetnie. Dzisiaj trochę niezdrowo, bo kolację miałam, ale to nic. To jest też można, ja idę w tym, można to wziąć, że jest piżama też, ale my nie bierzemy jako piżamy tej sukieneczki, co mam na sobie, tylko jako po prostu ubranko. O, za bardzo różowe. Idę. Przebiorę się w moją piżamkę ukochaną. I dobranoc. I właśnie wtedy co jadłam, życzę wszystkim smacznego, kto teraz je. Dobranoc. Jeśli ktoś to ogląda wieczorem. Więc dobranoc i do zobaczenia w następnym odcinku. Pa!